Jeśli myślicie, że nasz polski rząd będzie dbał o nasze zdrowie, będzie dbał o to, żeby nam się żyło dobrze, a przede wszystkim, żebyśmy nie chorowali, nie mieli jakichś nie wiadomo jakich ryzyk zdrowotnych, jeśli ktoś nielegalnie przeniesie do Polski nielegalne równie substancje, które mogą szkodzić naszemu zdrowiu, to poniesie za to odpowiedzialność, no to niestety byliście w bardzo dużym błędzie, bo jak się okazuje, te chemikalia mogą być po prostu dowodem w sprawie, a przynajmniej według polityków, i nie będzie można z nimi zrobić nic.
Maciek, dlaczego ci wszyscy ludzie gdzieś pojechali na wakacje, a my jak zwykle siedzimy w domu? Ty mnie nigdy, nigdzie nie zabierasz, ciągle pracujesz, może byś raz w życiu gdzieś mnie zabrał.
Dobra, szykuj się. 5 minut masz być gotowa.
5 minutes later.
To co, gdzie jedziemy?
Chodź, pokażę ci.
Ale co ty robisz? Przecież mieliśmy jechać na wakacje.
No zobacz, Ania, jakie wakacje, mamy XXI wiek, teraz tak się podróżuje. Patrz, zmieniam lokalizację w moim laptopie jednym kliknięciem i możemy być gdzie tylko chcesz. A to wszystko dzięki sponsorowi dzisiejszego odcinka, firmie Surfshark.
Surfshark to sieć VPN, dzięki której jesteś całkowicie bezpieczny w sieci. Dodatkowo dzięki Surfsharkowi możesz zmienić swoją lokalizację i cieszyć się wszystkimi dobrodziejstwami zza oceanu, takimi jak chociażby produkcje na Netflixie, niedostępne w Polsce. Dodatkowo teraz Surfshark odpalił całkowicie nowy pakiet Surfshark One, a w nim Surfshark Alert, który powiadomi cię, jak tylko twoja tożsamość, hasła, konta e-mail, informacje bankowe i inne niezwykle ważne dane wyciekną do sieci. Surfshark Antivirus, który działa w tle i zapewnia ochronę przed wirusami w czasie rzeczywistym. No i wreszcie Surfshark Search, czyli całkowicie prywatna, anonimowa wyszukiwarka, która w przeciwieństwie do trybu incognito nie zbiera o tobie żadnych danych. Także nie czekajcie, tylko wbijajcie w link w opisie, a na kod BNB Extra dostaniecie aż 3 miesiące za darmo.
Wiesz co, całkiem fajny ten twój Surfshark. Już nie potrzebuję nigdzie jechać na wakacje. Z tobą w domu też jest fajnie.
Ja się nazywam Maciej Podstawka, ze mną jest Ania. No i co, może wprowadź widzów w temat.
Poczekaj, bo się zgubiłam. To może ja przeczytam. Po trwającej od miesięcy aferze odpadowej Jacek Sasin w końcu zadeklarował, że podległy mu producent trytolu zabierze swoje odpady z dzikich składowisk. Kiedy po tygodniu od jego oświadczenia zapytano go o odbieranie odpadów, dowiedziano się, że te są dowodami w śledztwie prokuratury, więc nie mogą być zabrane. Prokuratura i właściciele składowisk potwierdzili, że to nieprawda. Czyli jak się okazuje, pan Jacek Sasin, jak to Jacek Sasin, lubi sobie troszkę podkoloryzować całą sytuację.
Nie podkoloryzować. U Jacka Sasina się dowiedzieliśmy już dawno, że jego słowa trzeba brać na odwrót. Czyli jeśli powiedział, że są dowodami w sprawie, no to nie są. On nie skłamał. On po prostu ma syndrom odwrotowca. Nie przewrotowca, jak Polacy Tylko odwrotowca. Choć właściciele działek, na których przestępcy porzucili odpady, domagają się od Nitrochemu ich odbioru, spółka nie zrobiła w tej sprawie nic. Sprawa jest pilna, ponieważ zdaniem biegłych w wysokich temperaturach na składowiskach może dojść do zapłonu, a nawet eksplozji. Odpady z zapęczniałych zbiorników mogą wyciec do gleb i wód. Z tymi eksplozjami, pożarami jesteśmy zaznajomieni, zwłaszcza jeśli chodzi o śmieci, bo śmieci w Polsce po prostu płoną i nikt z tym nic nie robi. Koszty wywozu odpadów przez Nitrochem mogą być olbrzymie, zarówno w optymistycznej, jak i pesymistycznej wersji przekraczają dochód netto spółki za zeszły rok, czyli bankructwo i ciul.
No i ja jestem ciekawa, czy ktoś chodzi i bada ten teren regularnie, czy nie ma żadnych przecieków i bada glebę i wody wkoło, czy przypadkiem te śmieci, te odpady nie są toksyczne. Bo tak jak mamy sytuację w Głogowie i tam również leżą odpady, to napisałam maila do pani rzecznik z Urzędu Miasta, która nie odpowiedziała mi na pytanie, czy badają teren wokół. Tak jakby pominęła to po prostu, bo pewnie nie badają tego terenu wkoło. Jednak te składowiska toksycznych odpadów zagrażają akurat w rejonie Głogowa Odrze. Bo jeśli tam wyciekną, no to dostaną się do Odry i będzie kolejna katastrofa ekologiczna. Jaka będzie katastrofa w tym przypadku? Gdzie dokładnie są te śmieci? Jest napisane?
No i tam katastrofa ekologiczna zaraz. Ryby po prostu będą same wypływały i łatwiej się będzie łowić.
Tym będzie się je zbierać wtedy.
No generalnie sprawa w Głogowie jest w ogóle o tyle niepokojąca, że Łukasz nam robił ostatnio reportaż i jak się okazuje, no to władza Głogowa nie chce z tym nic zrobić, ponieważ tak, znaczy nie, że nie stać, tylko nie chcą robić tego na własny koszt, ponieważ ten koszt powinien ponieść ten, kto jest za to odpowiedzialny.
Bo nie stać ich na to.
I oni nie będą dbać o życie i zdrowie swoich obywateli, mieszkańców Głogowa, z tego względu, że to powinien opłacić ten właśnie człowiek, który jest za to odpowiedzialny, ta firma, która jest za to odpowiedzialna, tamta firma też nie ma na to pieniędzy i generalnie sprawa jest zamknięta. Nikt nie jest w stanie nic tam zrobić. Znaczy to nie powinno być przypadkiem tak, że nawet jeśli władze miasta nie mają odpowiednich funduszy, to daje je rząd. To wszystko jest zabierane, bo przecież chodzi o zdrowie i życie ludzi, za co płacimy te cholerne podatki. I wtedy dopiero staramy się wyciągnąć te pieniądze od osób, które są winne. Czy będziemy tak sobie żonglować zdrowiem i życiem Polaków?
Tak długo będziemy czekać, aż faktycznie dostaną się do wód. I znowu Odra będzie się nadawała do tego, że jakbyśmy chcieli, żeby urosła nam trzecia ręka do pracy, no to będziemy mogli sobie popić szklankę wody z Odry.
Z Nitrochemu.
Z Nitrochemu.
Wygląda zdrowo.
No nawet jakieś pajęczyny się zalęgły. Długo musi to tam stać.
No. Nie, u nas w biurze też dużo pajęczyn.
No bo też wszystko już długo stoi, a nikt tego nie dotyka.
No i generalnie tak wygląda sytuacja, że jedni mówią tak, inni mówią inaczej, a to się rozmywa. Bo nie wiem, czy pamiętacie, na Odrze już były takie incydenty, incydenciki, takie nieistotne sprawy, jak troszkę ryb trochę tam powypływało brzuchami do góry.
I ludzie zamiast na grzyby z koszem, to na ryby chodzili.
Tak, nie można było ich jeść, co prawda,
Ale zbierać można było.
ale zbierać można było.
Ludzie lubią zbierać różne rzeczy.
Tak, bo większość rybaków tak naprawdę jak jeździ na ryby, no to nie po to, żeby je jeść, wędkarzy, tylko po to, żeby sobie połowić i wyrzucić z powrotem do wody.
Wędkarzy.
Więc tak samo mogą robić teraz, tylko nie muszą nawet wędek ze sobą zabierać, tak.
Łatwiej.
O, patrzcie, jaki mam okaz. I wyrzuca go. No i bierze następny okaz. I super, to fajnie ułatwiło właśnie taką rozrywkę. No i podobnie może być teraz, czy to z Odrą, czy z jakąkolwiek inną rzeką. Po co nam rzeki? Przecież wodę mamy w kranie.
No właśnie, to chciałam to powiedzieć, że przecież to tak jak pieniądze biorą się z bankomatu, tak woda bierze się z kranu. Ale tutaj ciekawe zdanie jest. Spółka informuje, że w toczących się w tej sprawie prokuratorskich śledztwach ma status pokrzywdzonej. To jest interesujące.
Bo im przestępcy wwieźli te odpady do ich firmy. Oni nie wiedzą kto.
Aha, czyli ktoś pod osłoną nocy toksyczne odpady wniósł w ilościach olbrzymich na ich teren i oni rano wstali i zobaczyli, o, mamy odpady.
Tak. Zdarza się. Nie miałaś tak nigdy?
No nie mam ziemi.
Że nie wiem, jakiegoś trupa miałaś w szafie i się okazało, że a to ktoś tam ci dał tego trupa i jesteś pokrzywdzona wtedy.
<laughs> Nie. Trupa w szafie nie miałam, chociaż a jest takie powiedzenie jeszcze, nie?
Mhm. Umowa ta pozbawia Nitrochem jakiejkolwiek kontroli nad opuszczającymi jej teren odpadami. Dziś Krzysztof K. ma zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, jak co piąty Polak. Pod naporem publikacji prasowych 10 sierpnia szef Ministerstwa Aktywów Państwowych Jacek Sasin napisał na Twitterze, że polecił podległej sobie polskiej grupie zbrojeniowej rozwiązać problem z odpadami spółki Nitrochem. W tym samym wpisie zadeklarował, że odpady zostaną ponownie przekazane do utylizacji. Zobaczymy, co tam na Twitterku pana Jacka piszą ludzie, ponieważ napisał to oczywiście na Twitterze, jak każdy polityk współczesnych czasów na Zachodzie.
Tak, tak. Prezydent też wybory ogłasza na Twitterze zamiast na Instagramie?
Na Instagramie.
Na Twitterze czytałam.
W relacji. Na Twitterze na pewno też. Czy została poszkodowana, to się wszyscy dowiemy po wyborach. Łukasz Malczyk. Oddaj 70 milionów. Jej, no ludzie tak będą mu wypominali cały czas.
Już przecież było, minęło, oni dalej mu wypominają 70 milionów.
No.
Więcej na chryzantemy wydali.
Tak. Karina Adamczyk. Z Pisowskiego na Polski. Kaczyński boi się, że ta sprawa może mu zaszkodzić przed wyborami, więc kazał Sasinowi ogarnąć temat. Bezpieczeństwo Polaków to akurat ostatnia rzecz, o której pomyślał prezes.
Ale prezes chyba nie jest tak głupi, żeby odpowiedzialną rzecz dawać Sasinowi. Chociaż nie, pojechał razem z też kolejną mądrą Moskwą coś tam debatować odnośnie elektrowni atomowej, nie?
To może oni faktycznie mają go za jakiegoś wybitnego człowieka.
Wyborca wyborowy. Znowu tępa propaganda dla naiwnych. Skoro zostali poszkodowani, skąd wiedzą, gdzie szukać teraz tych odpadów? Temet Nosce. To kiedy ten samozapłon kolejny planujecie w składowiskach? Bo przecież do tej pory składowiska odpadów powiązanych z PiS, spółek pod parasolem Ziobry dostawały wyłącznie samozapłonu. No i tak właśnie jest niestety w Polsce. I to już się dzieje od dawna. Jak mieliśmy taki duży, bardzo duży problem, znaczy ponoć bardzo duży problem, tak naprawdę to raczej wszystko było inscenizowane i zaplanowane z tymi płonącymi wysypiskami, no to też nikt jakoś nie poniósł za to odpowiedzialności. Za te ryby na Odrze też nikt nie poniósł ostatecznie odpowiedzialności. Zapomnieliśmy o tym, nikogo to nie interesuje. Każdy ma to totalnie gdzieś. Nie jest istotne zdrowie Polaków, nie jest istotne to, że faktycznie możemy mieć później mega problemy. Te sprawy są zapominane, zamiatane pod dywan.
Ale ciekawe jest to, że tak krzyczeli, że mamy toksyczne odpady od Niemców, a tu sobie sami robimy pod góreczkę.
No tak, część z toksycznych odpadów od Niemców w ogóle sami braliśmy do nas.
No ale to ci powiedzą, że to za czasów Tuska.
No tak, wszystko jego wina. Nieważne czy Tusk, czy Kaczyński, no generalnie zdrowie i życie Polaków mają gdzieś. Jest to o tyle haniebne, że przy zbliżających się wyborach będą jeszcze bardziej zamiatać to pod dywan. Jedni będą odkopywać te sprawy, drudzy będą odkopywać sprawy tych drugich, tych pierwszych.
No teraz przed wyborami to będzie taka jazda, że ja podejrzewam, że PiS tylko czeka, żeby przed samyśkimi wyborami jakąś bombę nam OPO, KO i Tusku strzelić. Oni tam mają na pewno jakieś asy w rękawie jeszcze przygotowane.
No i problem jest w tym, że to wszystko się tak rozwadnia, rozmywa. I Polak tak myśli, że okej, no może ci tak robią, ale tamci też tak robili.
I zaraz będą mówić, że to temat zastępczy.
Tak, bo są ważniejsze sprawy. Takie jak wojna na Ukrainie, COVID, teraz nowy wariant jakiś jest.
A nie wiem, czy słyszałeś, ale kurczę, zapomniałam w jakim mieście, 51 osób jest chorych na jakąś tam chorobę, jedna już zmarła. Więc jakaś taka nowa epidemia się szykuje.
Zawsze można nas pozamykać w domach. No nie wiem, piszcie, co wy w ogóle o tym sądzicie. Czy uważacie, że Jacek Sasin jest odpowiednią osobą na odpowiednim stanowisku i należy mu zaufać? No bo przecież jest ministrem aktywów państwowych, o ile dobrze pamiętam, więc no to nie jest przypadkowy człowiek powołany jako ekspert, tylko faktycznie realny ekspert, którego do tej pory nikt nie zdymisjonował, więc chyba działa dobrze. Czy może jednak nie ufacie mu do końca i macie jakieś tam małe zastrzeżenia wobec niego? Napiszcie o tych zastrzeżeniach w komentarzach. Chętnie poczytamy.
Y'all ain't ready. Oh, na, na, na.